Starostwo Powiatowe w Gnieźnie utworzyło od dziś w nowym miejscu Gnieźnieński Punkt Wspierania Biznesu. Doradcy w tym miejscu będą udzielali wszystkim zainteresowanym wsparcia merytorycznego w zakresie możliwości uzyskania dofinansowania na różne przedsięwzięcia.
Punkt Wspierania Biznesu tak naprawdę funkcjonuje w naszych zasobach samorządowych już od pewnego czasu. Natomiast on został w tej chwili wsparty funduszem, jak tutaj widać z tego napisu, Funduszu Rozwoju i Promocji. To jest jednostka Urzędu Wojewódzkiego, która tak naprawdę zapewnia wsparcie finansowe, czyli zabezpieczenie, jeżeli chodzi o pobieranie różnego rodzaju kredytów przez przedsiębiorców. Ten plan właściwie nam się narodził już kilka miesięcy temu, ale czekaliśmy tylko i wyłącznie na jeden moment, na oddanie obok budynku, w którym mieści się PCPR, na ostatnim miejscu zostało zarezerwowane miejsce dla POZON-u, jednostki, która mieściła się właśnie tutaj. Uwolniły nam się miejsca, w związku z tym realizujemy ten plan, ponieważ przede wszystkim bardzo poważnie podchodzimy do kwestii związanych z przedsiębiorczością. Oni mają swoje problemy, między innymi problemy związane ze zdolnością kredytową, a ten fundusz właściwie w tym obszarze zdecydowanie przedsiębiorców wspiera. Ja bardzo się cieszę, że coś takiego powstało, bo łącząc siły z tym, co my mamy i to, co oferuje Urząd Marszałkowski, możemy być bardziej skuteczni, jeżeli chodzi o wspieranie przedsiębiorców, którzy, mam nadzieję, będą tutaj licznie gościć, a chcę zasygnalizować, że za chwilę do Polski napłyną olbrzymie pieniądze unijne i to właśnie przedsiębiorcy będą próbowali po te środki sięgnąć, a ten punkt na pewno stworzy im większe możliwości, jeżeli chodzi o komfort zabezpieczenia finansowego.
Przedsiębiorcy z powiatu gnieźnieńskiego będą mogli uzyskać wsparcie w zakresie poręczeń wadialnych, poręczeń należytego wykonania kontraktu, również poręczeń kredytowych. To są główne środki, którymi dysponujemy dla przedsiębiorców z całego województwa wielkopolskiego, ale w szczególności dla przedsiębiorców z powiatu gnieźnieńskiego. Mogą się do nas zgłaszać wszyscy przedsiębiorcy, mikro, mali, średni przedsiębiorcy działający na terenie województwa wielkopolskiego, a najczęściej będą zgłaszali się do nas przedsiębiorcy z branż budowlanych, z branży usługowej, bo te branże w ramach prawa zamówień publicznych najczęściej korzystają właśnie z tych produktów, które my oferujemy. Ja myślę, że w ciągu kilkunastu minut jesteśmy w stanie wyjaśnić przedsiębiorcy, jak powinien złożyć dokumenty, jakie wnioski należy złożyć, Zachęcamy też do kontaktu w naszym punkcie, który mieści się w inkubatorze przedsiębiorczości w Fałkowie i tam pan Wojciech Mikusiński, nasz pracownik, służy na co dzień też pomocą, ale myślę, że będzie również tutaj bywał w tym punkcie i tutaj będzie jak gdyby mógł przedsiębiorcom bezpośrednio wyjaśniać i odpowiadać na pytania.
Dzisiejsze otwarcie punktu wspierania biznesu jest owocem naszej już kilkuletniej współpracy z samorządem tutaj gnieźnieńskim, dokładnie ze starostwem powiatowym. Pan starosta Piotr Gruszczyński wielokrotnie zapraszał nas na wspólne wydarzenia dla przedsiębiorców. Miałem okazję prezentować ofertę Funduszu Rozwoju i Promocji Województwa Wielkopolskiego zarówno przedsiębiorcom, jak i też włodarzom gmin powiatu gnieźnieńskiego. To teraz powstanie punktu biznesu jest, można powiedzieć, ukoronowaniem też tej współpracy. Od dnia dzisiejszego przedsiębiorcy, którzy przychodzą do starostwa, będą mogli pozyskać tutaj od pracownika starostwa wiedzę. Jeżeli będzie potrzebna też współpraca ze mną takiego przedsiębiorcy, punkt wspierania biznesu będzie nas kontaktował, będziemy z przedsiębiorcą prowadzić dalsze postępowanie, będzie przedsiębiorca mógł pozyskać nasze produkty poręczeniowe.
Punkt jest czynny od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 15.